Cześć, z tej strony Kuba Szczepanik.
I Jacek Wieczorek. Słuchasz podcastu Porządny Agile.
Rozmawiamy o tym, jak zarządzać zwinnie i jak robić to porządnie.
Zapraszamy. Słuchasz tego materiału dzięki naszej firmie 202%, którą wspólnie tworzymy. Pomagamy liderom zmian w firmach technologicznych usprawniać działanie zespołów poprzez doradztwo, programy rozwojowe oraz praktyczne warsztaty. Razem napędzamy efektywność w Twojej firmie. Więcej informacji znajdziesz na stronie 202%.pl. Czy Twój zespół jest ciągle zajęty, ale wartości z tej pracy jest niewiele? Czy presja na dowożenie szybciej sprawia, że cierpi na tym jakość i rośnie dług technologiczny?
Jeśli tak, to prawdopodobnie padliście ofiarą jednego z 7 popularnych mitów na temat efektywności. Może to być przekonanie, że więcej znaczy lepiej, a brak przestojów to recepta na sukces.
W 137 odcinku pokazujemy, jak odróżnić prawdziwą efektywność od szkodliwych uproszczeń. Omawiamy, dlaczego dążenie do pełnej utylizacji jest pułapką i dlaczego nowe narzędzia nie zawsze będą rozwiązywać Wasze problemy.
Często ostatnio rozmawiam z klientami albo z potencjalnymi klientami, którzy chcą rozpocząć współpracę i coś, co dostrzegam, to to, że wiele z tych osób, czy wiele z tych firm, które się zgłaszają, chcą porozmawiać o efektywności, efektywności zespołów, efektywności całego IT. I najczęściej mam lekką rozterkę, czy na pewno za każdym razem rozmawiamy o tym samym, to znaczy bardzo fajnie się zgodzić, że tak, efektywność jest ważna, natomiast jak wejdziemy w szczegół, po czym poznajemy, że ta efektywność jest nie taka, co możemy wspólnie ze sobą zrobić, to znaczy w czym ja mogę pomóc tej organizacji, to okazuje się, że te szczegóły są dość radykalnie różne. Postanowiliśmy z Jackiem przygotować ten materiał, który właśnie się zaczyna, by trochę odczarować ewentualne złe skojarzenia albo niezrozumienia, jakie wiążą się z efektywnością i być może <laughs> uprościć sobie niekomfortowe rozmowy w przyszłości, no bo może komuś ten odcinek jeszcze będziemy podsyłać.
Spis treści na dzisiaj jest następujący. Najpierw bardzo krótko przypomnimy naszą definicję efektywności zespołu. Następnie podzielimy się 7 mitami i nieporozumieniami na temat efektywności i na koniec krótko podpowiemy, co zrobić, gdy dostrzegasz mity o efektywności w Twojej firmie.
To zaczynając od razu od pierwszej części, krótkie intro, czym dla nas jest efektywność. Ten odcinek nie jest o tym, żeby to dokładnie definiować, ale wypadałoby na początku poprawną wersję, jak potem mówimy o mitach. Efektywność zespołu to relacja wartości uzyskanej z pracy tego zespołu do kosztu uzyskania danego efektu.
Z tak prostego ułamka wynika też to, że żeby poprawić efektywność jako tą wartość, o którą walczymy, można się albo skupić na tym, żeby zwiększyć wartość z wykonanej pracy, czyli ta sama praca, jeśli chodzi o koszt, ale za to lepszy efekt dostarczony, albo alternatywnie można zmniejszyć koszt wytworzenia danego efektu, czyli ten sam rezultat, ale taniej.
I więcej na temat poprawy efektywności zespołu właśnie od tej strony wartości dostarczonej znajdziesz w odcinku 60, w którym z Kubą omawialiśmy ten temat. Znajdziesz go pod adresem porządnyagile.pl/60.
I zanim zaczniemy tą zasadniczą część, czyli mity i niezrozumienia związane z efektywnością, przypominamy, że jeżeli chcesz pogłębić wiedzę jeszcze bardziej niż robimy to w podcaście, to znajdziesz nasze płatne produkty na stronie porządnyagile.pl/sklep. No i przejdźmy do tych mitów, czy niezrozumień, czy uproszczeń, jeśli chodzi o efektywność. Wymienimy ich 7 i każdy z nich będzie próbą cytatu. Niektóre z nich są naprawdę wierne, to znaczy dosłownie mamy przed oczami twarz, która coś takiego powiedziała. Inne są takim może lekkim dramatyzowaniem, ale wyobrażamy sobie, że moglibyśmy dokładnie takie zdanie usłyszeć. To jaki cytat, jeśli chodzi o efektywność, weźmiemy jako pierwszy?
Pierwszy będzie cytat: efektywności nie da się mierzyć. Jest to stwierdzenie, które bardzo często spotykamy i najczęściej wynika ono z tego, że temat efektywności nie został przez konkretną osobę przemyślany, przećwiczony, stąd może rodzić się takie poczucie, że czym w ogóle jest ta efektywność, tak do końca nie wiadomo, no a jak do końca nie wiadomo, no to jak coś tak płynnego i nienamacalnego w ogóle moglibyśmy zmierzyć.
I podobny głos też usłyszę od osoby zarządzającej albo od przedstawiciela firmy, w której w ogóle mierzenie jest na niskim poziomie dojrzałości. To jeśli się nie mierzy również jakości, satysfakcji i paru innych rzeczy, no to faktycznie z tym mierzeniem efektywności będzie kiepsko. No tutaj absolutnie, kompletnie nie zgadzamy się, tak naprawdę mocno nie zgadzamy się z tym, że efektywności nie da się zmierzyć. Tutaj jakby nie ma niuansów, w innych cytatach ich trochę będzie, ale tu absolutnie efektywność jest możliwa do zmierzenia. No i chwilę temu w pierwszej części krótkiej bardzo jasno pokazałem, jest wzór. Musimy wiedzieć, jaka jest wartość dostarczona i ją wyrazić w jakiejś jednostce, podzielić przez koszt wytworzenia i mamy gotowy pomiar efektywności. To w gruncie rzeczy jest dość proste. Co dalej z tym zrobić? No to jest inna historia.
Drugi cytat, drugi mit o efektywności to: najistotniejsza jest dostarczona wartość, nie ma potrzeby sprawdzać efektywności. Tutaj założenie osoby, która takie coś stwierdza, jest takie, że w zasadzie skupmy się na wartości, wartości biznesowej, maksymalizacji tej wartości. I tu tak nawet łatwo, specjalnie teraz użyłem cytat na przykład z poprzedniej wersji Scrum Guide'a i definicji Product Ownera, że jak w zasadzie skupimy się na tym, żeby wartość była najlepsza możliwa, to w zasadzie efektywność możemy zignorować. Tutaj jakby taki prymat jednej ze strony tego równania na efektywność. I tu jest oczywiście już pewien niuans, bo sami zresztą jesteśmy mocno fanami tego, żeby maksymalizować wartość, bo to jest jeden z fajnych i bardzo obiecujących sposobów na poprawę efektywności, ale to nie jest absolut, to nie jest sytuacja, w której tylko i wyłącznie podnosimy wartość albo wybieramy rzeczy, które mają maksymalną wartość, bo to ma swoje ograniczenie, czy to może być pułapką.
Tak. Mówiąc innymi słowami, tak naprawdę obie strony tego równania są istotne, czyli pomimo tego, iż mamy poczucie, czy mamy zmierzone, że ta wartość, którą dostarczamy, jest faktycznie satysfakcjonująca, no to nadal zachęcamy do tego, żeby jednak zastanowić się, jakim kosztem ta praca, ta wartość, ten efekt została zrealizowana czy dostarczona. Czyli przykładowo, jeżeli dostarczamy coś wartościowego w 3 miesiące, może się okazać, że ten koszt dostarczenia tego jest akceptowalny w relacji do dostarczonej wartości. Natomiast gdyby trwało to 9 miesięcy, no to może to już być nieakceptowalne. Na zasadzie ten stosunek wartości do tego całkiem potężnego kosztu może być po prostu zbyt duży. Kolejny mit, z którym się spotykamy, brzmi: efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli będą w stanie robić więcej. Jest to taki mit, który wiąże się dosyć mocno z takim założeniem, że efektywność można bardzo łatwo uprościć do takiego myślenia, że im robimy więcej, tym ta efektywność rośnie. Z tym podejściem związana jest oczywiście spora pułapka, no bo akcent jest kładziony bardzo mocno na to, ile faktycznie produkujemy, co może spowodować, że zbyt mocno skupimy się na tym walorze takim robienia więcej, a za mało będziemy pochylać się nad refleksją, czy to, czego robimy więcej, jest jednocześnie wartościowe.
I ta pułapka jest bardzo powszechna, zwłaszcza jeśli mierzy się właśnie ilość pracy wykonanej, czyli na przykład ile projektów skończyli członkowie danego zespołu albo całe IT, ile story pointów zostało dostarczone i czy ten wykres story pointów dostarczanych rośnie albo jest na satysfakcjonującym, stałym, stabilnym poziomie. I to oczywiście są ciekawe miary, może można je interpretować łącznie z innymi miarami, natomiast z perspektywy efektywności można się naprawdę ciężko przejechać, no bo liczba efektów pracy rozumiana jako no, na przykład dostarczone feature'y może się mieć nijak do rezultatu biznesowego, które na końcu najłatwiej zmierzyć po prostu wartością dodaną, ujawnioną w wyniku finansowym. Ile firma zarabia więcej na tym produkcie, ile mamy nowych rejestracji dzięki nowemu formularzowi rejestracji, czy jak wzrosła sprzedaż dzięki jakimś nowym cechom produktu, który właśnie zespoły dostarczyły. Więc tutaj jest ta duża pułapka, że paradoksalnie może być tak, że efektywność będzie lepsza, jeśli zespoły będą robiły trochę mniej, ale za to bardzo wartościowych rzeczy, co oczywiście mogą osiągnąć poprzez na przykład większe skupienie się na dobrej selekcji, dobrej priorytetyzacji, dobrych praktykach product discovery, a niekoniecznie ślepej pogoni za tym, żeby jeszcze jeden feature wcisnąć, zupełnie nie patrząc na rezultaty. Oczywiście jest też idealny punkt, że robią więcej i to, co robią więcej, jest też bardzo wartościowe, ale tu jest akurat ten zniuansowany cytat. Nie stawiajmy znaku równania, że zawsze, gdy robią więcej, to jest lepsza efektywność, bo może ona być albo identyczna, albo co gorsze, słabsza, niż gdyby na przykład poświęcili więcej uwagi na dobrej selekcji i realizowali mniej, ale wyłącznie bardziej wartościowe rzeczy i dobrze przemyślane. Czwarty cytat jest dosyć podobny, więc tutaj proszę o uwagę. Efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli będą w stanie pracować szybciej. I bardzo chcemy tutaj oddzielić, czyli poprzednio mówiliśmy, będą w stanie robić więcej, a teraz mówimy, będą w stanie pracować szybciej. Myślę, że jest taki trend, on jest pewnie pokłosiem koncepcji mierzenia time to market, które było często jednym z najważniejszych mierników wielu transformacji zwinnych czy produktowych. Bardzo przestrzegamy przed tym, że praca szybko dla bycia szybkim, dla jeszcze wcześniejszego, intensywniejszego takiego dostarczenia, czy nawet wręcz może tutaj pasuje dowiezienia, byle szybciej dowieść, może też być pułapką. Czyli Przestrzegamy przed sytuacją, w której szybko oznacza na przykład ze słabą jakością, bez patrzenia na to, czy to jest wartościowe, byle tylko szybko przepuścić przez cały proces wytwórczy, czy bez patrzenia na total cost of ownership, gdzie może się okazać, że ktoś zaoszczędził parę złotych na dobrym refactoringu czy dobrym maintainability produktu, a potem to wszystko strasznie klęka i o ile ten jeden sprint, czy ta jedna inicjatywa jeszcze była w miarę szybko dostarczona, ale w długim okresie koszty strasznie rosną, co powoduje, że efektywność, zwłaszcza ta w dłuższym okresie, zaczyna spadać.
I oczywiście temat jest zniuansowany, no bo możemy zacząć rozważać sytuację, kiedy szybsze dostarczenie czegoś na rynek może spowodować, że rozsiądziemy się wygodnie na fotelu lidera, który jako pierwszy wprowadza jakiś produkt na rynek, czy jakieś konkretne funkcje czy cechy produktu. No ale z kolei takie myślenie na stałe, że trzeba zrobić jak najszybciej i wtedy jesteśmy efektywni, no jednak długoterminowo może być pułapką. Czyli co do zasady szybsze dostarczanie może nam dać dobrą efektywność, no ale z drugiej strony taki nieustanny nacisk na prędkość dostarczania, tak powiedziałbym za wszelką cenę, no może dać nam w długim terminie odwrotne rezultaty, jakich się spodziewaliśmy. Kolejny mit. Efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli nie będzie wolnych przebiegów. W tym micie wychodzi takie założenie, że najbardziej efektywne zespoły to są takie zespoły, które są bardzo mocno zajęte, są maksymalnie obłożone pracą. Tutaj bardzo różne określenia spotykamy, że zespoły i ludzie są doładowani, są zapakowani pod korek, pod kokardę, zatankowani do pełna. No i to wszystko sprowadza się do takiej wiary, że im więcej poupychamy, im bardziej ten Tetris zadań, które ludzie wykonują, będzie szczelny i przylegający do siebie i nie będzie właściwie żadnej przestrzeni, w którą jeszcze coś można byłoby upchnąć, tym bardziej jesteśmy efektywni.
No i tutaj funkcjonujące teorie na temat organizacji pracy wprost mówią, jesteś w błędzie, nie, efektywność twoich zespołów spadnie, jeśli nie będzie wolnych przebiegów i to jest gwarantowane. Gwarantuje to z jednej strony teoria kolejek, czyli założenie, że 100% zajętości oznacza bardzo długie kolejki, co oznacza też wszystkie koszty, które wynikają z kolejek i one się wzajemnie wzmacniają. No i druga kwestia już bardziej związana z psychologią zarządzania, z motywacją. Osoby przeładowane zadaniami po prostu są słabsze, jeśli chodzi o efektywność ich pracy.
Osoba, która ma wiele zadań kreatywnych na sobie, jest pod takim obciążeniem, że wykonuje każde z tych zadań gorzej. No, jeszcze plus wykonuje je dłużej, co znowu wraca do ewentualnego korzystnego efektu, że przynajmniej dostarczyliśmy szybciej. Więc tutaj przeładowane zespoły dostarczają wolniej i każde jedno z zadań, które taka przeładowana osoba będzie realizowane też samo w sobie wolniej, dłużej, bardziej kosztownie. Więc ten mit nie ma tutaj żadnego niuansu. Bardzo niebezpiecznym zjawiskiem jest presja na menedżerska presja, product ownerska presja, członka zarządu presja na to, żeby nie widzieć ani sekundy luzu, tego jakiegoś slacka czy przestrzeni na jakieś dodatkowe rzeczy. Szczególnie niebezpieczne jest przepakowanie na przykład kwartałów, przepakowanie planów całych projektów, bo tego w zasadzie już nie za bardzo da się skorygować, ale również nawet na lokalnym poziomie, na przykład pojedynczego sprintu, to też może być niebezpieczne zjawisko. Więc z perspektywy menedżerskiej nie generuj czegoś takiego, a wręcz nawet zachęcaj do tego, żeby zespoły miały pewne przestrzenie. Zawsze można dobrać, to jest komunikat, który często w takich przypadkach bardzo prosty komunikuje, zawsze jeszcze można dorobić coś, zawsze jeszcze można wdrożyć wcześniej, jeśli skończymy i wyrobimy się wcześniej. Zawsze każdy inżynier znajdzie sobie coś fajnego do roboty, jakiś refactoring, jakieś narzędzia, jakieś prace techniczne, albo po prostu następny feature, ale przepakowywanie ludzi, wciskanie na te pół dnia jeszcze jakiejś dodatkowej roboty, czy rozpoczynanie czegoś na zapas, żeby czasem nie było przestoju, to jest ślepa uliczka i niestety, jeśli się nie mierzy efektywności, to może tego nie być widać, ale jak tylko się zacznie to mierzyć i mieć porównanie, to wychodzi błyskawicznie. Podobny cytat do tego, co powiedzieliśmy przed chwilą, to efektywne zespoły pracują nad wieloma tematami jednocześnie. I chodzi tutaj o tą sytuację, którą chwilę temu zapowiedziałem, czyli przepakowywanie kwartałów. Założenie, że zespół jest efektywny wtedy, gdy pracuje na przykład nad wieloma projektami jednocześnie, nad wieloma inicjatywami produktowymi, czy próbuje rozwinąć roadmapę produktu w wielu kierunkach równocześnie. Tak jak ten poprzedni mit mocno mówił o tym, że pojedyncza osoba lepiej, żeby nie miała wolnego przestoju, ten mit o efektywnym zespole, który pracuje nad wieloma rzeczami jednocześnie, przenosi to na poziom wręcz całej organizacji, czyli te zespoły są lepsze wtedy, gdy po prostu robią wiele rzeczy jednocześnie, jakoś tak magicznie się przełączają i wtedy jest większa efektywność.
Tak, i założenie jest takie, że Jakby mieli mieć jeden tylko temat, no to na pewno będą przestoje, no bo przecież nie można pracować całym zespołem nad jednym tematem, co oczywiście jest potężnym mitem. Powiedzmy sobie raczej, nie umie mój zespół pracować wiele osób nad jednym tematem. Myślę, że to byłoby bardziej prawdziwe. Jednocześnie błędnym założeniem przy okazji tego mitu jest takie poczucie, że jeśli mamy więcej wątków uruchomionych, to w przypadku zblokowania się zespół będzie w stanie po prostu przełączyć się na jakieś inne zadania. No i paradoksalnie jest to problem, bo zamiast zadbać o to, żeby rozwiązać to konkretne zadanie, które blokuje zespół, no to z łatwością przeskakują po prostu do innych zadań, co oczywiście daje poczucie, że pracujemy, jesteśmy zajęci, no i trudno cokolwiek zarzucić, no ale z perspektywy flow zespołu, przepływu pracy, no to właśnie sobie jakiś temat zostawiamy, żeby był w stanie oczekującym na coś, no co oczywiście wydłuży nam czas dostarczenia.
I te blokady to mogą być różne rzeczy, to mogą być decyzje produktowe, to mogą być kwestie bardzo proceduralne, takie wewnątrzfirmowe, to mogą być rzeczy narzędziowe, to mogą być rzeczy technologiczne, to może być współpraca międzyzespołowa. To są wszystko piękne potencjały na poprawę efektywności od tej strony, powiedzmy, kosztowej, od tej płynności pracy. No ale zespół przeładowany wieloma tematami jednocześnie w zasadzie nie ma żadnego powodu, żeby cokolwiek zmieniać, no bo zawsze, gdy projekt A nam się zblokuje, możemy się przynajmniej przełączyć na projekt B. No i tak jak Jacek mówił, po pierwsze to nie jest bezkarne i bezkosztowe przełączenie się na projekt B, a później powrotne przełączenie się na projekt A, no a po drugie ten problem taki proceduralny, operacyjny nadal istnieje, tylko nikt z nim nic nie musi robić, bo zawsze jest projekt B, C, D, na który można się przełączać.
I ostatni mit, który chcieliśmy w tym odcinku wyróżnić, to mit, który brzmi: nowe narzędzie rozwiąże nasze problemy z efektywnością. Mit ten opiera się na wierze, że nowe narzędzia, nowe metody, nowe frameworki, nowe sposoby pracy, tak wprost wyjęte z pudełka, po prostu rozwiążą nasze problemy. Wprowadzanie nowych technik czy zmienianie tego, jak funkcjonujemy i takie zbyt ślepe wierzenie, że oto ta jedna drobna zmiana spowoduje, że efektywność się poprawi, no jest z naszej perspektywy ślepą uliczką.
I różne konkretne narzędzia czy frameworki, tak jak Jacek powiedział, mogą poprawić produktywność, mogą poprawić komunikację, mogą poprawić usprawnienie procesu, wykorzystanie jakichś konkretnych technik może poprawić jakość pracy inżynierów, ale zazwyczaj efektywność, a w zasadzie nieefektywność danej organizacji czy danego zespołu produktowego to jest na tyle szeroka, złożona, wielonurtowa kwestia, że zmiana musi być też równie szeroka i zaaplikowanie jednej metody nic nie da. Długo, długo działamy w Scrumie i twórcy Scruma bardzo mocno na przykład przypominają, że Scrum nie rozwiązuje ci problemów. Scrum jest bardzo popularny, Scrum jest modny, Scrum jest punktem inspiracji do sposobów działania zespołów, ale to dopiero te usprawniania, dopiero decyzje produktowe, dopiero dobry, mocny zespół, one wszystkie będą składowymi dobrej efektywności i Scrum sam w sobie tylko po prostu wdrożony tego nie da. I tak po kolei można powiedzieć o wszystkich narzędziach, czy bardziej technicznych, czy bardziej produktowych, czy bardziej operacyjnych, strukturalnych. Nie znamy żadnego takiego, które z automatu, magicznym dotknięciem różdżki rozwiązują problem. Wymaga to współpracy. No i nie wierzmy sprzedawcom, nie wierzmy landing page'om, nie wierzmy jakimś historiom z konferencji, gdzie w krótkim zdaniu ktoś stwierdza, poprawiliśmy efektywność zespołów dzięki X. Ona mogła się poprawić, mogła przy okazji się poprawić, albo ktoś po prostu kiepsko to mierzy, więc może obiecać dowolne rzeczy. To przechodząc do ostatniego punktu, króciutkiego rozdziału moim zdaniem, co zrobić, gdy dostrzegasz mity o efektywności w swojej firmie? Wybraliśmy 7, może są jakieś kolejne, podobne. Chcemy przekazać takie punkty do refleksji, co można wynieść z tego odcinka, jeśli niestety trafiliśmy w twoje przemyślenia i wprost nazwaliśmy je niezrozumieniem albo mitem.
Pierwszy punkt do refleksji: zastanów się, jak definiujesz efektywność. Podaliśmy z Kubą bardzo konkretny wzór na to, jak z naszej perspektywy powinno się do tego tematu podchodzić i chcemy zachęcić Cię, żebyś dokonał bądź dokonała autorefleksji. Zachęcamy do przepracowania sobie, jak bardzo ta nasza definicja różni się od tego, jak Ty patrzysz na efektywność oraz tego, jak organizacja, w której aktualnie pracujesz bądź z którą pracujesz, podchodzi do tego tematu. Nie chodzi o to, nie mamy takiej intencji, żeby teraz wszystkich przekonać do tego, jak my patrzymy na efektywność, natomiast na pewno mamy ambicję dać pewną inspirację do tego, żeby do tematu efektywności powrócić i zastanowić się, jak faktycznie jest efektywność definiowana i mierzona w Twojej rzeczywistości.
Drugi punkt. Sprawdź, jak rozumieją efektywność kluczowe osoby w firmie. Mamy tu na myśli, tak hierarchicznie patrząc, osoby powyżej ciebie, osoby poniżej ciebie i obok ciebie. Przyjmuję założenie, że prawdopodobnie słuchając tego podcastu jesteś gdzieś między zespołami a zarządem organizacji, więc nie chodzi tylko o przepracowanie tego w sobie, jak Jacek przed chwilą rekomendował, ale też sprawdzenie, czy czasami wszyscy nie wpadają w taką pułapkę, od której zacząłem ten odcinek, czyli wszyscy mówią efektywność, kiwają głową i każdy rozumie zupełnie co innego. Więc tutaj bezwiednie może się okazać, że rozjeżdżają się te definicje między osobami takimi jak Product Owner, Scrum Master, kierownik projektu, tech lead, może dyrektor, może członek zarządu, może dyrektor finansowy. Tutaj te osoby mogą mieć różne pojęcie na ten temat, mieć różne presje, różne perspektywy. Być może zanim się porozmawia o tym, jak efektywność poprawiać, być może zanim się zacznie robić recenzję na temat tego, czy efektywność jest właściwa, trzeba po prostu uspójnić sobie to, jak wszyscy to rozumieją i na bazie tej wspólnej definicji dopiero rozpocząć te faktycznie potrzebne rozmowy na temat tego, jak to poprawiać, gdzie są potencjały na największe usprawnienia, czy z czego wynika obecna nieefektywność.
I trzecia porada, zwróć uwagę, jak komunikujesz istotę efektywności. Być może jesteś w roli, która wiąże się z tym, że nadajesz sporo komunikatów do zespołów bądź do organizacji. Warto zastanowić się, jak formułujesz cele, jak te cele wspierają bądź sabotują efektywność, jakie podpowiadasz praktyki, czy jak i w jaki sposób dajesz feedback o efektywności. To, co jest istotne, to to, że nie chodzi nam o to, jakich narzędzi komunikacyjnych używasz. Bardziej chodzi nam o to, jak formułujesz istotę tematu, o którym dzisiaj rozmawiamy. Czyli przykładowo taki bardzo szybki feedback na zasadzie rekomendacji, że moglibyście pracować szybciej, dzięki temu byłoby efektywniej. No właśnie, może to jest ten moment, który zbyt bardzo upraszcza i stawia tak trochę nieświadomie, ale jednak znak równości między efektywność to znaczy szybka praca. No a jak już wiesz z tego odcinka, jest to pewna składowa, no ale powiedzenie, że efektywnie to znaczy szybko, byłoby z naszej perspektywy zbyt dużym uproszczeniem.
Podsumowując cały odcinek. 7 mitów o efektywności zespołów, które najczęściej spotykamy, to:
Efektywności nie da się mierzyć. Najistotniejsza jest dostarczona wartość, nie ma potrzeby sprawdzać efektywności. Efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli będą w stanie robić więcej.
Efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli będą w stanie pracować szybciej. Efektywność moich zespołów wzrośnie, jeśli nie będzie wolnych przebiegów. Efektywne zespoły pracują nad wieloma tematami jednocześnie. Nowe narzędzie rozwiąże nasze problemy z efektywnością.
Jeśli również dostrzegasz część z nich, to zastanów się, jak definiujesz efektywność, sprawdź, jak rozumieją efektywność kluczowe osoby w firmie i zwróć uwagę, jak komunikujesz istotę efektywności.
Jeśli temat efektywności rozumianej tak, jak omawiamy to w nagraniu, jest istotną kwestią i potrzebujesz ją poprawić, porozmawiajmy o tym, jak możemy pomóc. Jako doświadczeni eksperci dołączamy do zespołu lub podanej części firmy i wskazujemy potencjał do poprawy oraz rekomendujemy sposoby, by zmienić proces wytwórczy tak, by efektywność faktycznie wzrosła. Sprawdź naszą propozycję na 202procent.pl/diagnoza-efektywności.
Natomiast notatki do tego odcinka, artykuł, transkrypcję oraz zapis wideo znajdziesz na stronie porządnyagile.pl/137.
Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw lajka, to pomoże propagować to nagranie do kolejnych osób, które też mogą z niego skorzystać. Możesz też udostępnić ten film w Twoich mediach społecznościowych. Jeśli masz jakieś pytania lub uwagi, zostaw komentarz pod odcinkiem. No i sprawdź, czy subskrybujesz nasz kanał, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach. I to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki, Jacek.
Dzięki, Kuba.
I do usłyszenia wkrótce.
Wkrótce.